No szkoda, że nikt nie zemdlał, bo miał piątkę z E D B za udzielenie pierwszej pomocy. No.
Tak, tak, czuję się spełniony wewnętrznie, dokładnie.
Czy to twój pierwszy raz ze szkolnym krawatem?
Tak, zgadza się. Ja nigdy wcześniej nie miałem doświadczyć uczucia tego poliestrowego krawatu, który się gniecie w rękach i bardzo ciężko się go wiąże.
Dusił mnie.
Bartek, wymień pięć zalet noszenia mundurka.
Jest bardzo wygodny.
No, mundurek jest ładny.
Jest bardzo ciepło.
Na pewno z nim nie zmarznę. To jestem przekonany.
Ja mam brzydkie rzeczy generalnie. Jak założę mundurek, to nie widać, że mam brzydkie rzeczy.
Nie trzeba kupować swetrów.
I idealnie pasuje do ciała.
Jest bardzo ładny, tak? Widać, że jest przepiękny. Jest niepalny, ukrywa <laughs> włosy pod pachami na plecach. Jest bardzo gustowny i elegancki. Jest tradycją.
Pierwszaki nauczyły się pięknie hymnu, po prostu świetnie brały udział w całej uroczystości. Mam nadzieję, że teraz już jako prawdziwi uczniowie pierwszego liceum zepną się do pracy i po prostu będzie super.
Czy sprawiło ci problem nauczenie się hymnu?
Spędziłem długie godziny z tym tekstem, każdej nocy.
Nie, bo jest to pieśń piękna, pieśń piękna i pieśń radosna. I bardzo ją lubię.
Syczałaś podczas śpiewania?
Nie, ja nie syczę nigdy.
Nie uczyłem się go, ale zaśpiewałem tak, nauczyłem się go w sumie śpiewając tutaj.
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have twenty-two in a me something. Claim say them a friend and them bad mind your friend. Anytime you ready, fool, anytime start. One or two take the long speech from the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb.
Jak podobało ci się ślubowanie?
Po prostu niebo w ziemi. <laughs> Już.
Niebo w ziemi.